Cześć! Dzisiaj chciałabym przedstawić Wam bardzo proste narzędzie do autohipnozy, tak mogłabym to chyba nazwać, które jest jednocześnie piękną barierą ochronną przed kontrolą umysłów, przed wibracjami, technologiami, informacjami, które są nam narzucane, a które nie są nasze. Ponieważ już czas najwyższy, moi drodzy, żebyśmy umieli to rozpoznać. Podam Wam przykład. Kilka miesięcy temu, kiedy brałam prysznic, zupełnie podświadomie przyszła mi do głowy taka myśl. Jesteś siedliskiem wszelkiego zła. Dokładnie coś takiego przyszło mi do głowy. W momencie, kiedy ja tą myśl złapałam, to było takie wow, to nie moje. Skąd to się wzięło w ogóle? Cholera jasna, co to jest? To nie jest moje. I miałam z tym dalszy swój proces. Zresztą ta myśl też się pojawiła gdzieś w jakimś okresie mojego czasu. No tak to skróćmy, już nie będę tutaj wchodzić w szczegóły w tym momencie. Ale do czego zmierzam? Tak się składa, że ogromna większość myśli w naszej głowie to jakiś niekontrolowany chaos. A myśli kreują naszą rzeczywistość. Myślami obrazujemy, wyobrażamy sobie i tworzymy nasze życie. Więc szalenie istotne jest, aby te myśli umieć okiełznać. Każda medytacja, każda prowadzona, każda sesja hipnozy rozpoczyna się właśnie od okiełznania chaosu myśli w naszych głowach. I poza takimi trudnymi, dziwnymi myślami, które pojawiają się w naszej głowie, z którymi się nie utożsamiamy, Warto też pamiętać, że wszelkie smutki, żale, wstyd, poczucie winy, czyli te mega niskie wibracje, one są zakorzenione gdzieś w przeszłości, bo to sprawa, która się wydarzyła kiedyś, ma na nas wpływ teraz i nie jest to pozytywny wpływ. Natomiast każdy lęk, każdy strach to nasza projekcja tego, co być może, a może wcale nie, się wydarzyć w przyszłości. Dlatego tak ważne jest ta umiejętność skupienia się na tym tu i teraz. Jest taka angielska metoda <laughs> łatwego skupiania się na tu i teraz i łatwego opanowania kontroli własnych myśli. W skrócie Apple. Ja Wam to teraz rozbiję na czynniki pierwsze. Apple jak jabłuszko dla tych, co znają angielski. Pierwsze słowo z tego to jest acknowledge. Acknowledge, czyli rozpoznaj. Zauważ, że ta myśl się w ogóle pojawiła. Czyli tak jak w moim przypadku, ten moment wow, to nie moje. Skąd to się wzięło tu w mojej głowie? Ja tego nie chcę kreować. Ok, czyli punkt pierwszy, rozpoznaj, że to się w ogóle pojawiło. Punkt drugi, pause, czyli zrób pauzę, zatrzymaj się. Taki moment stop. Nie reaguj, nie wkręcaj się w tą myśl. Nie ciągnij tego smutku, strachu, żalu, wstydu. Nie reaguj. Daj sobie te 3, 5 sekund, 10 na taki stop. I w momencie, kiedy robisz ten stop, no, w słówku apple jest druga literka P, po angielsku to jest pull back, czyli zrób taki krok do tyłu i nazwij to uczucie, czy to jest strach, czy to jest jakaś wina, jakiś wstyd. Najłatwiej jest po prostu powiedzieć sobie, okej, właśnie pomyślałam, że nie wiem, jestem głupi, albo jestem do dupy, albo coś tam innego. Wiecie, no to przykładów mnóstwo.
Właśnie pomyślałam, że... Dobra, miałam taką myśl. Zauważ to, postaw się w pozycji obserwatora. Następny krok. Let go, czyli zupełnie odpuść. Kiedy wprowadzam w trans hipnotyczny, to często właśnie używam takich zwrotów. Mówię: odpuść te zbędne myśli, niech odpłyną. Często tutaj wykorzystuję energię Matki Ziemi, która to przyjmuje, transformuje. Możesz wyobrazić sobie, że ta myśl, którą właśnie zauważyłeś, wsadzasz ją na chmurkę, która odpływa gdzieś po niebie. Pakujesz do jakiegoś opakowania i wyrzucasz. Mało tego, ty możesz nawet na kartce zapisać sobie. Właśnie pomyślałem, że i dużymi literami. Przeczytać to, to tym bardziej uświadomi ci nonsens tej myśli i wyrzuć do kosza albo spal. I ostatni krok w tym apple, naszym jabłuszku, explore, czyli tutaj oni mają na myśli takie explore the present moment, czyli taką teraźniejszość, obecność tego, co jest teraz. Tu i teraz. Czy to jest ta sytuacja, która wywołuje w tobie uczucie wstydu, przygnębienia, smutku, żalu? Czy teraz dzieją się te rzeczy, co ty sobie wymyślasz, że mogą się dziać i przez to masz lęki i nie możesz spać po nocach? Albo boisz się przyjść na sesję hipnozy? Co jest tak naprawdę w tu i teraz? Dobrze jest w tym momencie odrobinę się też tak ugruntować, czyli skupić na oddechu, na stopach, na dywanie czy na trawie, poczuć zapach, pogłaskać kota, psa. Okay? Zauważyć to, co jest naprawdę tu i teraz, a nie w zakamarkach twojego umysłu, który uwielbia być wszędzie indziej, tylko nie właśnie nie w tej chwili, która jest wszystkim.
I w tej metodzie Apple, liczba mnoga od Apple, czyli apples, to wtedy można dodać literkę S i oni to nazywają shift. Shift, czyli to, co było, przenieś na coś innego. Tę swoją uwagę, tę swoją energię. Zamiast się wkręcać w myśl, która nie jest twoja, która dodatkowo cię dołuje albo straszy, zrób coś kreatywnego. Zrób coś miłego, coś, co ciebie ucieszy. Posprzątaj, wyjdź na spacer, zrób sobie, nie wiem, kanapkę, podlej roślinę. Ok? Także reasumując, krok pierwszy, zauważ tę myśl. Krok drugi, zatrzymaj się. Zaobserwuj, co tu się właśnie wydarzyło w tej twojej głowie. Krok trzeci, nazwij to. Okej, właśnie pomyślałem, że ta, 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 ta. To była tylko myśl. Krok czwarty, odpuść ją. Jakkolwiek, czy w twojej wyobraźni, czy napisz na kartce i wyrzuć. Krok piąty, tu i teraz, bez tej wyrzuconej kartki, z czystym umysłem, co jest tak naprawdę tu i teraz. I ostatni krok dla chętnych. Tę energię, to zaangażowanie własne przenieść na coś innego. Coś, co sprawi Ci radość, coś, co będzie produktywne lub coś, dzięki czemu wyluzujesz na tyle, aby wejść swobodnie w trans hipnotyczny. Okej, to by było na tyle dzisiaj. Dzięki.